Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry Państwu, już poniedziałek. Halo. Przede wszystkim chciałbym przeprosić za wczoraj, bo mi się pokiełbasiło i zamiast OSP użyłem określenia OHP w piosence, no ale to już było za późno, żeby zmienić. Bardzo Państwu dziękuję za czujność, czuj duch. Proszę Państwa, <laughs> dzisiaj natomiast wielki dzień polskiego parlamentaryzmu. Będzie zaprzysiężony nowy rząd. Czy pan w tej sprawie również?
Hej, to ja was rumuński baso. Jasne, że w tej sprawie będę zabierał głos swój rumuński.
Bardzo serdecznie. Aha, czy muzyka jakaś nowatorska?
Ta muzyka będzie tradycyjna, moja taka rodzinna baleda córuś, baleda synuś, baleda wnusuś i gąsienica Jasiek na pierdzielu.
Zapraszam serdecznie. Utwór, no przebojowy utwór rumuńskiego Bacy. Srututu.
Hej!
Hop, siup! Hop, siup! Cóż to za aromat, czy być może swąd? Swąd! Dziś będziemy mieli nowiuteńki rząd. Sam prezydent Duda Pinokia poświęci, złoży mu na czółku pocałunek śmierci. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala. Chociaż świąt rząd nie doczekał, bo musi wypi. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala. Chociaż świąt rząd nie doczekał, bo musi. Będzie rząd sprawował obowiązki godnie, niespecjalnie długo. Jakie 2 tygodnie, to dla dobra kraju i dla dobra sprawy, żeby ministrowie mogli wziąć odprawy. Odprawy do lewy. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala, chociaż rząd świąt nie doczekał, musi wypie. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala, chociaż świąt rząd nie doczekał, bo musi. No. Odprawy porządne, ministrom się palnie, muszą swoje zabrać za straty moralne. Będą dni 14 zasuwać jak mrówki, ci co potrzebują na szybko <laughs> gotówki. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala, chociaż świąt rząd nie doczekał, już nie będzie zwlekać. Dziś w pajacu prezydenckim feta oraz gala, chociaż świąt rząd nie doczekał, musi.
Chu, jak zimno. Proszę Państwa, 27 listopada, poniedziałek, już zima zaraz za pasem. Imieniny obchodzą dzisiaj, poniedziałek, mówiłem już. <laughs> Obchodzą imieniny Walerian i Wirgiliusz, a także Achacjusz, Achacy, Astryda, Bernardyn, Damazy, Dominik, Franciszek, Gustaw, Gustawa, Irenarch, Jakub, Jarosław, Jozafat, Maksym, Małgorzata, Oda, Prymityw, <laughs> Radosław, Stojgniew, Walery, Wergilia, Wergiliusz, Wirgilia, Zygfryd, Zygfryda i Żaneta. Wszystkiego dobrego wszystkim Państwu. No Stojgniew to jest fajne imię. Jeszcze Twardomir był fajny, prawda? Przysłowie na dziś: gdy listopad z deszczami, grudzień zwykle z wiatrami. Uuu, z wiatrami. <laughs> Jakieś dni dzisiaj w ogóle? A nie ma dni. Nie widzę, żeby były dni jakieś specjalne. No to będzie w takim razie gra półsłówek na koniec. I to mła wykombinowałem, nie śpiąc, dla Państwa specjalnie nie śpiąc. To jest bardzo gotycka gra półsłówek. Chromy, stój! Do widzenia i dziękuję panu rumuńskiemu Bacy za przybycie. Do widzenia Państwu.